Zrobiłeś zakupy? Jestem nie tylko myśliwym, potrafię też zbierać. Pretzle, chipsy. W dwóch rodzajach. Zebrałeś coś niechropiącego? Owoce. Dwadzieścia smaków w jednym pudełku. Dla Tiny, mango z bananem. Dziękuję. Dostałeś bluzę czy lidera? I jak. Świetnie. Marzyłem, żeby dobrał się czy liderce do blueski. Byłem za mało konkretny. Lauren, co się stało? Zgłosiłam się na przesłuchanie do musicalu, ale nie dostałam roli. Potknęłaś się? Przykro mi. To niesprawiedliwe. Wszędzie mnie odrzucają. Kiedyś wszyscy mnie lubili, a w zostałam taką samą ofermą jak Brian. Słyszałem. A orkiestra? Grałaś na klarnecie. Byłam kiepska, a poza tym zgubiłam ustnik. Co tak patrzysz? Kąd to się tu wzięło? Znalazł się, może jednak spróbujesz. Może zabuja się we mnie płaczliwy oboista. Ma na imię Hakim i ma nadaktywny kanalik łzowy. W liceum jest ciężko, trzeba coś zrobić. Kilka piw poprawi mi nastrój, ale co z Lorenz? Spróbujmy przekabacić nauczycielka tańca. Od kiedy to latamy do szkoły z byle powodu? Chodźmy, ja poprowadzę. Szkoła już zamknięta. Byle dalej stąd. Byle do przodu. Nie unośmy się, tylko wytłumaczymy, że Loren kocha taniec. Co cię tak bawi? Parówka. Tańca czy pani parówka. Jesteśmy dorośli, uda nam się. Spójrzmy parówce w około. Razem nie damy rady. Muszę iść sama. Sorry, Powodzenia. Nie zamęcz parówki. Te dzisiejsze dzieciaki, zero wyobraźni. Wydział Biustonoszy. Wielkie nieba, to już było. To ja, Madeline Beck, z twojej klasy. Nie poznałem Cię. Obcięłam się i przestałam nosić peleryny. Co tu robisz? Jeszcze nie zdałeś matury? Byłem drugi w klasie. Wśród poprawkowiczów. Nie mieszkasz w Ohio? Wróciłam, uczę angielskiego. I prowadzę wydział biustonoszy. A co u ciebie? Interesujesz się futbolem? Nie. Mam ze sobą kilka ligowych sezonów. Ja teraz jestem żonaty i dzieciapiec. Jesteś ojcem Lauren? Podobno. Uczę ją, jest świetna. Teraz widzę, po kim ma oczy i gesty. Zawsze uwielbiałam Twoje dłonie, są takie wytworne. Nie zwróciłem uwagi, aż do dzisiaj. Pamiętasz nasze lato na plaży? Oh, yeah. Było bawiące? <grym znać w piosencji> Wilgotno też. <grym znać w piosencji> Muszę lecieć, ale miło było Cię spotkać. No by częściej. Dziękuję za rozmowę. Chyba ją przekonałam, że to by podniosło Loren. Co robisz? Podziwiam dłonie. Spójrz, jakie wytworne. Nie wiem, czego dotykałeś, ale nie powącham. Madeline Beck? Ta od peleryn? Kopelat. Prowadzi zajęcia teatralne. Studiowaliśmy razem. Ty nie chodziłeś na studia. Naukę jazdy. Nie poczułeś się dziwnie z uwagi na waszą namiętną historię? To było dawno i nieprawda. Czyżby? Do dzisiaj widzę was na tej plaży. Nie było cię tam. To prawda. Chyba przekonałam nauczycielkę. Brawo. Mogę przejść? ona pozwala ci kłaść nogi na ławie? Mowy no, jej nie obchodzą, częściej każe mi zabierać łapy. Nie uwierzycie, zostałam zaproszona na przesłuchanie do sztuki. A co z tańcem? Nie wiem, ale dostałam rolę, a nawet własny monolog. Wspaniale! Musicie podpisać pozwolenie. Pomożecie mi uczyć się kwestii? Oczywiście. Nauczycielki sobie porozmawiały i już wszyscy wiedzą, że ma talent. Schowaj klarnet. Świetna robota, Bill. Co zrobił? Chyba pomógł Loren dostać rolę. To zasługa Judy. Nie byłbym taki pewien, Bill poznał nauczycielkę teatru lepiej niż myślisz. Na kocu, na plaży przy romantycznej muzyce. Tak to sobie wyobrażałem. Co to za jedna? Madeline Beck. Ta dziwaczka w Pelerynie? Nieważne. Dała Loren rolę przez wzgląd na ciebie? Chyba zwariowałeś. Spójrz na dopisek. Bill, liczę na twoją pomoc za kulisami, twoja Madeline. Post scriptum. Byliście blisko? Nie yes, aż tak, ale widocznie zapisałem się w jej pamięci. Raczej wy. Nie mów, że to robiliście. Raz przez jeden weekend. Judy wie? Nie mów jej to stare dzieje. A zrobiłoby się jej przykro. Jestem dla niej całym światem. Z nadwyżką. Bez obaw. Przemilczę. Tak samo jak to, że zarysowałeś drzwi auta i wydałeś fortunę, żeby się nie wydało. To nie ja. To Judy, ale nie mówmy. Pragniemy, ale sprawiedliwości. Łakniemy, ale... Tato! Wolności! Wystarczy nam dziś, do zobaczenia jutro. Robimy postępy. Cieszę się, że tu jesteś. To dla mnie radość. Miło to słyszeć. Cieszmy się, póki trwa, bo wszystko przemija. Ubrudziłeś się farbą. Tu skarbie. Jaka delikatna skóra. Używam kremu. Tak trzymaj. Co tu robisz? Zabieram Loren na wypadek, gdybyś musiał zostać. Zawiozę ją, idź zanim zaczną się korki. Nie ma ruchu. Dlatego lepiej jechać. Bill, pomówmy o tym, co spłodziliśmy. Co? Nie za żółte. Mogę przemalować. Byle nie było podobne do mnie. It look like me. <laughs> Judy Michaels? To ja, Madeline Beck. Madeline Beck? Co ty tu robisz? Prowadzę zajęcia teatralne. Bill nic nie mówił. Zdawało mi się, że mówiłem. Nie mówił też, że jesteście małżeństwem. Myślałem, że mówiłem. Lauren jest świetna i uwielbiam twojego męża. Tu powinien być bezpiecznik. Mamo, pokażę ci kostium. Oh, right Zaraz wrócę. Wiem, oh, że marudzę, ale mam to prośbę. To mam w domu idealny to zegar do sztuki. Wpadniesz to wieczorem? To Sam nie wiem jest... Możesz załapać się na piwo jest... i kotlety. Nie wyrobię Gram w karty z seniorami. Co wtorek rozgrywamy partyjkę. Jesteś kochany. A jutro? Gram z kosza z seniorami. To może dziś po południu. Nie mogę. Ty masz furgonetkę, ale poproszę kogoś innego. My z Loren już pojedziemy. Odprowadzę cię. Medellin ładnie wygląda. Nie zauważyłem. Kiedyś nabijaliśmy się z niej, bo na ciebie leciała. Nie pamiętam. Twój kętak? Nieprawda. Dzięki, skarbie. Jak poszła próba? Pani Beck skreśliła jej monolog. Podobno sztuka była rozwlekła. Teraz gram tylko głupią, milczącą wieśniaczkę. Zagrać głupiego to też sztuka. Nie gram głupiego. Nieważne. Zależało jej na tej roli. Porozmawiajmy rano z Madeline. Nie możemy. Skoro nie chcesz, pojadę sama. Tak też źle. Dlaczego? Wiem, dlaczego Lorem straciła monolog. Mów. Przez moją delikatną skórę i wytworne dłonie. Co? Madeline dała jej rolę, bo czuje do mnie miętę. A odebrała, bo nie chciałem ulec. Ulegasz to ty złudzeniom. Odbieram sygnały. Dotąd nigdy ich nie czułem, ale te są wyraźne. Masz pewność? Napisała do mnie, zaprosiła na kotlety. Do domu. Wieczorem. Po zmroku. Wiem, co to wieczór. Kiedy odmówiłem, odebrała Loren monolog. Może na ciebie leci? Wiesz, co musisz zrobić? Powiem, że mam żonę, więc nie się odczepi. Pojedź do niej i ulegnij. Co? Odzyskaj monolog. To niemoralne. Myślisz, że to przypadek, że zawsze przed większym zakupem zakładam wyzywające bluzki? Myślałem, że tak mnie zwabiasz do sklepu. To też. Twoja śliczna żona każe ci flirtować ze śliczną nauczycielką? Moja robi miny, kiedy za długo patrzę na układki babskich pism. Chodzi tylko o odzyskanie roli dla Lauren. Albo Judy ma ochotę poszaleć, a Lauren jest tylko pretekstem, żebyś zaprosił Madeline. Na małe. Bądź blisko na wypadek, gdyby czegoś próbowała. Zrobione. Gdzie reszta rodziców? Odwołałam próbę, widocznie zapomniałam zadzwonić. Ale przyda mi się pomoc przy dekoracjach. Od tego tu jesteśmy. też Danego Fitzsimonsa? Pomoże nam. Do usług. Skoczysz po pędzle? Nie ma sprawy. Połóż się na łóżku. Muszę ustawić oświetlenie. O, doskonale. Idealnie na środku. Jesteś jakiś spięty. Coś mnie dręczy. Lauren poczuła się dotknięta, że zabrała się jej monolog. Faktycznie. Jest wyjście. Amy ma już monolog, a potrzebuje kogoś do roli test. Może dam ją. Lauren. Brzmi fantastycznie. Nie wiem, czy zdąży się nauczyć. Na pewno zrobi wszystko, co w jej mocy. Jest bystra i potrafi grać, ale nie zdążymy przerobić kostiumów. Jesteś pewna? Muszą podobny rozmiar, warto spróbować. Popieram. Słuchaj, Lauren Miller dedykuje swoją rolę wspierającym rodzicom. To miłe. Cieszę się, dobrze się złożyło, że Madeline leci na Billa. Wiedziałaś o tym? Powiedział mi. Co za ulga, jeden sekret z głowy. W sumie, dlaczego miałabyś się przejmować, z kim Bill się przespał 20 lat temu? You slept with Spałeś back? z Madeline no. Beck? Nie. Linda, Linda you mówi, you że spaliście ze sobą w liceum. W oh, liceum? Yeah. Tak. Ta. <laughs> Mówiłem, że czuję miętę. Yeah, Ale nie, że ty ją zasadziłeś. Co robicie? Zaraz zaczynamy. Judy dowiedziała się, co nas łączyło w liceum. Oh, to było 20 lat Judy, temu no problem, i nic nie znaczyło. Well, nie takie znów nic. O czym ty about? mówisz? I mean, on, Łapałaś mnie za ręce, hands, zapraszałaś na kotlety, biting, wieczorem po tilly, zmroku. Night, Nadal coś down. do mnie. No, obvious, Co me? proszę? Know, Dałaś Loren role spot, ze względu na what? mnie. What? Co? Lauren. Złapię ją. To pomyłka. Jestem lesbijką. Daleko nie ucieknie. Do jakiego stopnia lesbijką? Całkowicie. Lauren zapracowała sobie na rolę. Wiecie, nie byłaś lesbijką. Miałam skłonności, a po naszym zbliżeniu byłam już pewna. Odejdź, otwórz drzwi. To było nieporozumienie. Jeśli mnie nie wpuścisz, pójdę sobie. Do widzenia. Na razie. Dad, wiem, że tam jesteś. Wstyd, to przyznać. No, ale myślałem, że pani Beck na mnie leci. Jest lesbijką. Teraz już wiem. I to nie jest moja wina, to wrodzona przypadłość. Myślałeś, że nie zasłużyłam na rolę? Ale zasłużyłaś. Pani Beck twierdzi, że jesteś świetna. Przepraszam, że się wtrąciłem, ale chciałem ci oszczędzić rozczarowań. Jestem dobra? No może tylko na mnie leci? Jak mogłeś mi nie powiedzieć, że z nią spałeś? To było lato przed maturą. Pokłóciliśmy się i wyjechałaś do rodziców. Tam, to lato na Florydzie. A więc nie ma o czym mówić. No właśnie. Jak to nie ma? Mieliśmy otwarty bilet. Co to ma znaczyć? Ja spotkałam studenta, a ty zrobiłeś z kobiety lesbijkę. Nie mówmy o tym, nasza córka występuje. Powóz czeka. Żegnaj. Zaczyna się monolog. Pójdę na widownię. Zapomniałaś kamery. Nasze plony niszczą. Nie mogę stać w milczeniu. Suszarka nie działa. Kupmy nową. Nie stać na. Raz. Chyba że tak.